Rak jajników nazywany jest cichym zabójcą. Dlaczego?
Rak jajnika daje bardzo niecharakterystyczne objawy. Może być to powiększenie obwodu brzucha. Drugim objawem, który może występować w raku jajnika, to są objawy ze strony przewodu pokarmowego. Uczucie ciężkości w jamie brzusznej po posiłkach, bóle w nadbrzuszu, tak, które mogą sugerować chorobę przewodu pokarmowego. Zaburzenia oddychania, trudności w oddychaniu, odczuwanie duszności. Rak jajnika dotyka też najczęściej kobiet po menopauzie, około powyżej 55 roku życia, ale często też występuje u kobiet młodszych, szczególnie u tych pacjentek, które mają mutację genową typu BRCA1, BRCA2. Leczeniem pierwszego rzutu powinna być operacja. I tym razem operacja brzuszna, która wiąże się z maksymalną cytoredukcją. To znaczy wycina się macicę z przydatkami i wszystkie miejsca, w których występowały wszczepy, ponieważ rak jajnika najczęściej jest wykrywany w trzecim lub czwartym stopniu zaawansowania. Bardzo rzadko, to znaczy, że choroba jest rozprzestrzeniona w całej jamie brzusznej. Potem jest leczenie systemowe, czyli leczenie chemioterapią. Kompleksowe leczenie raka jajnika jest jak najbardziej prowadzone w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia.